A dzieje się teraz ostra imba, bo może od tego zaczniemy, od sytuacji, gdzie youtuberzy wzięli się za Onet. Wzięli się za Onet, ponieważ stwierdzili, że konkretnie Onet Kobieta, czyli taki jakby podrozdział, można powiedzieć, Onetu, który śledzi historię kobiet właśnie i <clears throat> je opisuje, okazuje się, że w pewnym stopniu gloryfikuje na przykład zdradę. Gloryfikuje zdradę, za to się wziął cały internet, wysyłają sobie te artykuły ciekawe, bardzo ciekawe swoją drogą, których nikt nie podpisuje, w ogóle tam nie ma jakichś redaktorów, nikt albo nie chce się pod tym podpisać, albo czuje taką żenadę po prostu.
Na początku zastrzegę taki krótki komunikat. To, co tutaj mówię, to jest moim zdaniem prywatne, nijak się nie mające do stanowiska, do funkcji. <laughs>
<laughs> To, to nie jest zdanie wójta, to jest zdanie, tak, Witka, dokładnie.
Zdanie prywatne Witka. Pamiętasz, był taki, takie czasopismo Bravo.
Tak, pamiętam.
Później było Bravo Girl, Girl, jak zwał, tak zwał, tak pamiętasz.
Brawo Girl, tak, tak.
Nie wiem, czy miałeś w rękach, pamiętasz te słynne wpisy na temat seksualizacji młodych kobiet, dwunasto-czternastolatek i tak dalej, tak?
Tak, i to rzekomo nastolatki wysyłały listy ze swoimi problemami.
I tam o, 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 o.
Mhm.
I myślę, w tym kierunku to dąży do... Skąd wiemy, że to kobiety w ogóle piszą, to po pierwsze, bo tam też yy, na tym portalu widziałem, że w tych całych komentarzach na YouTubie umieszczonych wynikało jasno, że, że są jakieś listy czytelniczek, tak? Tajemnicze czytelniczki poruszają jakże waż, ważkie problemy i, i, i piszą do redakcji.
Tak.
I no cholera, nie znam nikogo, żadnych z kobiet, no, no, no myślę, same rozsądne znam, może to przez to, które piszą do redakcji zapytać, co zrobić, yy, że yy, jak to była zdrada, tak się mówiło, tak, sto kilometrów od domu to się nie liczy.
Tak, tak. Na przykład, że się nie liczy, albo że e, jakby ona nie rani tym swojego partnera, czy tam męża, bo on o niczym nie wie.
Tak, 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 to ja takie powiedzenie mam jeszcze, teraz myślę, że nie obrażę uczuć niczyich, ale koło gospodyń wiejskich jedno w czasie jednych takich spotkań powiedziało mi tak, to jest doświadczenie samorządowca właśnie tak, że to nie, nie, to z tą zdradą to, to tak jest jak z kałużą i z rowerem. Ale tam nie rozumiem. No to jest tak, że wiesz, jak przyjedzie rower przez kałużę, to woda się roztąpi, później się stąpi, śladu nie ma, tak? Ale nie o to chodzi. Do, do, do poważnych rzeczy. Jest jakiś nacisk widocznie, jest jakiś trend gdzieś próbujący, kobiety się bardzo teraz wyzwoliły, czy dobrze, czy źle, ale gdzieś jest jakieś szeroko, szeroko pojęte, szerokie grono kobiet, które żyją wolno, tak?
No właśnie, ale dlaczego ta wolność musi być ak- akurat z tym kojarzona?
Wolno, ale dlaczego tu jest jeszcze gdzieś wbijany klin między kobiety i mężczyzny? Nie wiem, bo skoro jest małżeństwo, no to ktoś, obydwie strony się na coś umówiły. Kiedyś tam w jednym odcinku mówiliśmy o, o ślubach, o, o udzielanych ślubach.
Tak.
No kurczę, no stoicie, umawiacie się, no to jak macie tak zawarte, tylko po co pisać do, do, do Onetu? Po co pisać do Wirtualnej Polski? Po co pisać do nie wiem, do ojca Tadeusza, tak? Czy, czy może telefon do ojca Tadeusza wykonajmy, może on zna, bo, bo...
To prawda. On na pewno wie sporo o zdradach, tak by the way. E...
Tak, tak, jak wziąć i powiedzieć, jak, jak poradzić, nie? Ale to mi takie Brawo Girl przypomina, wiesz, to właśnie to może to pokolenie wyrosło i teraz może to pokolenie trzydziesto-czterdziestolatek, trzydziesto-czterdziestolatek wymaga też jeszcze kolejnego takiego czytania, tak?
Mhm.
No to jest fenomen, że, że to jest głupie, nam się tak może wydawać, ale ktoś to czyta. Ktoś tam wchodzi, ktoś tam klika, tak?
Ktoś to czyta i komentuje. Mhm.
Na zasadzie takiej, my się kłócimy, z tymi się kłócimy, a ktoś siedzi u góry, zawija pieniążki z tego wszystkiego, bo ruch w internecie jest.
To na pewno komentarzy tam są tysiące nieraz pod tymi artykułami, bo w, w tych artykułach padają stwierdzenia typu, że Polacy to, w sensie mężczyźni, to, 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 to brudasy, śmierdziele i tak dalej.
Tak, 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 tak. Czyli taka gloryfikacja, tak, obcokrajowców, tak, może w tym kierunku idźmy.
Tak.
Ale co ciekawe, to, to, to jest, jak y, dobrze zauważyłem, pierwsza informacja o tym, że to jest taki portal dla kobiet, który źle pisze o mężczyznach, wyszło na wykopie kropka p l. No, z całym szacunkiem, większego bagna, większego raka można, nie można dostać, <laughs> jak na wykopie.
Tak, jak... <laughs> To, to prawda.
Pan Białek, pan Białek, tak, pan Białek działał.
Pozdrawiamy wykopowiczów.
Wiem, że mu ten, ten, ten serwis padł chyba rok temu, tam się sporo ludzi z tamtego serwisu usunęło, ale jak to z wykopu <laughs> wyszło i to jest kobieta, to, to, to jakaś ustawka.
Mhm. No to, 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 to czuj, czuć ustawką faktycznie.
Podejrzewam ustawkę i po, pójdę dalej, pójdę dalej. Pamiętacie film Seksmisja, tak?
Mhm.
To nie jest portal, no oczywiście Onet kobiety, ja podejrzewam, że piszą sami mężczyźni.
Może tak być, dlatego się nie podpisują.
Piszą tam mężczyźni, może tak jest. I może to jest tak zrobione specjalnie i kobiety wszystkie popadają w to, że jednak myślą, że one o sobie rozmawiają, a to facet zapisze i jednak wpuściły się w ten kanał i czytają coś, co faceci o nich myślą.
Mhm. I tak <laughs> dały się nam.
<laughs> Tak?
Ale, ale częściej w zasadzie łapią się na to faceci, chociaż kobiety też tam swoje do pieca dorzucają. W tych, mówię o komentarzach na Facebooku i tak dalej. Chodzi mi o to, że wywlekanie takich prywatnych rzeczy, zapewne to nie jest oczywiście prawda, tylko, tylko tak jak mówisz, ktoś chce na tym zarobić kasę, no to już takie wywlekanie tych rzeczy jest nie w porządku, a co dopiero właśnie układanie tych artykułów w taki sposób, żeby już jechały po bandzie po prostu jak się tylko da.
To może my jednak ze wsi jesteśmy, tak? Takiej większej, bo mniejszej, ale jednak ze wsi. Może Warszawa myśli inaczej, tak, tak, tak.
No nie Warszawka, tak.
Ta, ta słynna Warszawa może inaczej żyje, w innym tempie, innym życiem, może nas wyprzedza, może u nas to za pięć dziesięć lat przyjdzie. Ale w takich sytuacjach zawsze powtarzam, róbcie co chcecie, piszcie co chcecie, komentujcie to co chcecie, ale jeżeli są dzieciaki już wewnątrz takiego związku, no to, to po co, na co, to zawsze szkoda tej, tej, tej trzeciej, trzeciej strony, tak? Tu ludzi dorosłych bez problemu, ale jak jest dzieciak, to, to po co ma później czytać o mamie, o tacie, czy ewentualnie się dowiadywać z sieci, co się w domu dzieje.
Tak, to, to lepiej u... Tak, to lepiej, lepiej na takie rzeczy faktycznie, faktycznie uważać.
Strasznie smutne. Nie uczą tego.
Słyszysz to? Czy to głos windy w wadowickim szpitalu?
No to właśnie ten wasz tak film udowadnia, że nie trzeba umieć śpiewać, a,
Tak, ale można. Tak, śpiewać każdy może, jak to, jak to właśnie deklamował Stuhr w, w Wodzireju.
ale można, tak. Tak. Dlaczego ten temat ciągniecie?
Dlaczego? <laughs> To jest dobre pytanie właśnie, bo
No bo myślałem, że to już tak trzy cztery tygodnie przyschło i... i, i...
ostatnio myślałem sobie tak, yy, nagramy ten teledysk, napiszemy tą piosenkę i w ogóle będzie fajnie, śmiesznie. I pomyślałem sobie o tych osobach, które spadły w tej windzie. I, i myślałem sobie, kurczę, no może to jest nie za do...
No nie, no to już o osobach to w liczbie mnogiej i spadły, dobra, no.
No myślę sobie, to, że to nie jest takie w porządku wobec nich może, że my tak, wiesz, wyśmiewamy ten problem.
Tak, bo niektórzy mają z tym problem, że my tutaj pewne rzeczy wyśmiewamy.
Tak, ale okazuje się, że... No <laughs> dokładnie. E, okazuje się, że ludziom się to bardzo podoba, nawet tym, które miały tam pewne problemy związane z właśnie, nie wiem jak to już nazwać, mm, ogólnie z windami.
Z awarią, z awarią. Tak.
Tak. E, <clears throat> I ogólnie rzecz biorąc, e, chcieliśmy po prostu po raz kolejny, trzeci raz już zwrócić uwagę na problem, wyśmiać go, bo to jest chyba jedyne rozwiązanie. Ym, dlatego, że dowiedziałem się, że to się cały czas dzieje. Jedna z tych wind została już, wiesz, zabezpieczona, tam są jakieś płyty O S B przyłożone, żeby tam już faktycznie nikt nawet nie podszedł do tego. Ale mm, nie wiem, czy to jest y, urban legend, czy, czy faktycznie tak było. Dostałem takie informacje, że znowu tam ktoś spadł w tej windzie.
O, dobra. Dwie rzeczy. Pierwsza jest taka, wiadomo, że może to być legenda i, i, i wiesz, jak to jest, nagle ktoś stwierdzi, słuchajcie, słońce dzisiaj jest trochę bardziej jasne.
Mhm.
To inni mówią, o kurczę, rzeczywiście, coś to musi znaczyć, tak?
Mhm.
I to się gdzieś tam legenda może pocztą pantoflową gdzieś rozsiewać. Z racji tego, że źródła swojego nie ujawnisz, no to wracam do mojej wypowiedzi wtedy. No, jest pani dyrektor zawsze i, i, i smutne by to było, gdyby się okazało, że wprowadzone tam jakieś mechanizmy z, związane z samym usunięciem awarii, ale też z komunikacją wewnątrz firmy jeszcze nie funkcjonują i coś, co się dzieje w firmie, wychodzi gdzieś od tyłu też cały czas, tak?
Mhm. Mhm.
I buduje taką gdzieś mgłę tajemnicy, jest tam i cały czas niedopowiedzeń i, i, i szkoda, tak? I, i odsyłam do, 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 do działu komunikacji Z O Z U, tak? Może komunikat będzie krótszy, że będzie tak, nie, tak i, i fakty, i bez ujawniania źródeł, no.
Myślisz, myślisz, że, że, że powinienem przeprowadzić wywiad z panią dyrektor na ten temat?
Ja, To, to, to nie wiem, to, to pani dyrektor zapytać, tak, ale kobieta jest na stanowisku bardzo komunikatywna. Jeżeli jest coś ważnego do powiedzenia w tym temacie, myślę, że spokojnie.
Na pewno odważna i wygadana, więc może się uda.
Nie, nie, to szanuję panią dyrektor, że rzeczywiście, że pełni stanowisko i jest odpowiedzialna za to, co, co się, co się tam dzieje, na pewno zdaje sobie z tego sprawę i nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, nie chcę ci doradzać, ale jak coś jest, no, no, to jest taka, no, może być to legenda, no.
No właśnie, i pora...
Naprawdę, uwierz mi, tak te mechanizmy działają, no.
No tak, że co, coś się tam niby stało i tak dalej, bo to podobno na, znowu w tym nowym Paluwinie.
To wiesz, no, papier nie wciąga w drukarce w jednym pokoju, papier nie działa, jedna drukarka, nagle okazuje się, że w wszystkich drukarkach papier rzeczywiście nie działa. Coś jest nie tak, papier jest nie taki, drukarki źle drukują, bo to wszędzie musi być jakaś awaria, tak?
Mhm. Mhm. No właśnie, ale to nie jest tak, że my tam, wiesz, czepiamy się na siłę.
Nie, nie, to w słusznej sprawie działacie, tak? No ale to tak się niekomfortowo czuję, że tutaj to komentuję, a nie wiem, jak jest.
Dokładnie.
Bo też sobie dzielę to, co mówisz zawsze na, na ten, także to, to zawsze z dużą dozą ostrożności.
Bardzo teraz to mądrze powiedziałeś. Bo tak. Ty tutaj jako już zwykły obywatel, prawda?
Nie miałem, tak. Natomiast smutne było, gdyby pracownicy rzeczywiście chodzili z tym na zewnątrz, a nie poszli do przełożonego.
Jako Witek.
Jak widzą, że przełożony pierwszy ignoruje, drugi ignoruje, trzeci, no to jest pani dyrektor przecież zawsze, że należy się do niej zgłosić, bo działamy w, w słusznym celu.
I, i, i wiesz, co się dzieje na...
No ale to ja przykład swojego podwórkowca, samorządowca teraz powiem. No, no niestety instytucje duże mają to do siebie, zarządzane przez osoby, które gdzieś tam e, są wyżej, że nie wszystko wie, tak? Ja nie wszystko wiem, natomiast nie ukrywam też, że dużo więcej czasami się dowiem. Mm, dyrektorzy mogą jednostek mówić, jak jest, ale zwykły pracownik szeregowy, którego gdzieś tam znam na stopie takiej czy takiej, swoje zdanie też wyrazi na dany temat i mówię, jednak patrzę zawsze, pod, patrzę na ten sam problem innymi oczyma.
Dobrze jest posłuchać.
Tak, bo mam problem, mam problem, dyrektor przychodzi, rozwiązujemy jakieś problemy, widzimy to w ten sposób, zróbmy tak, a nagle ktoś tam wie, że jest problem, przychodzi jako zwykły pracownik odpowiedzialny i mówi, dlaczego tak robicie, można by to było tak zrobić. Nagle człowiek się staje i mówi, kurczę, no popatrzcie.
Faktycznie.
Zgubiliśmy gdzieś wątek tego, że nie tylko samo rozwiązanie, ale też jeszcze ludzie po drodze, ci ludzie po drodze też tam są niejednokrotnie dłużej niż ja i dyrektor jednej, drugiej, trzeciej instytucji i oni też jakieś doświadczenia życiowe mają i czasami warto posłuchać.
Na pewno personel działa troszkę wolniej teraz w wadowickim szpitalu, ponieważ y, wszyscy chodzą schodami. To jest akurat prawdziwe info.
Nic nie powiem.
<laughs> No i ym, powiedz mi,
Nie mam windy w urzędzie, to nie wiem, jak to jest.
<clears throat> tymi fantastycznymi słowami zakończymy ten krótki dzisiaj odcinek.
Tak, bez żadnej kontrowersji.
Bez żadnej kontrowersji totalnie. E, dziękuję Ci bardzo i w dalszym ciągu nie otrzymujemy od naszych widzów tematów. Jak myślisz, dlaczego? Wstydzą się? No ale jak?
Otrzymujemy, to jest takie, no jest sensacja.
Do Onet kobieta piszą o zdradach, a do nas nie chcą napisać, wiesz. Coś mi tu nie gra, naprawdę.